Pan na krótkich, panie kolego, jedzie?
A gdzie tam? Długie mam. O, a teraz niech pan uważa. Teraz mam krótkie światła.
Zdawało mi się...
<laughs> No tak, to, to jest bardzo złudne. Jak nie ma drzew po bokach, tylko otwarta przestrzeń, to tak się może wydawać.
Możliwe, że tak mi się wydawało.
A inaczej wygląda wszystko od strony pasażera, inaczej od kierowcy. Ja już jeżdżę tych dobrych parę lat. Znam to nie od dziś.
Pan lubi nocne jazdy?
Ja? <laughs> Uwielbiam. No naturalnie przy dobrej pogodzie, taka jak dzisiejsza. W sam raz.
A o okularów pan nie zmienia?
Okularów? Do czytania?
Nie, do nocnej jazdy.
Dlaczego pan pyta o okulary?
Tak tylko.
Wie pan co, prezesie? Dajmy już tej sprawie spokój, dobrze? Mnie to nie pomaga prowadzić wozu. Przepraszam, panie kolego. Uniosłem się, ale...
Niech to wszyscy diabli, no. A niech to jasny. No to już doprawdy trzeba mieć pecha.
Co się stało?
Żeby pan wiedział, inżynierze, no zeszłego roku na tej samej naradzie zostawiłem parasol, a dzisiaj szlak by to trafił, zdaje się. No nie ma, no zostawiłem aktówkę.
Jutro pan zadzwoni, to odeślą.
Dokąd ja mam dzwonić? Czy ja wiem, gdzie ją posiałem, no?
Co tam, głupia aktówka. Niech się pan nie martwi.
A tam były ważne dokumenty. Wszystkie analizy, panie, produkcyjne. Bardzo mi przykro, inżynierze, ale musimy zawracać. Ja pokryję koszta, no.
Nie chodzi o koszty. Jest pół do drugiej. Na miejscu bylibyśmy o trzeciej. A kto pan o tej godzinie otworzy salę konferencyjną? Kto otworzy szatnię w restauracji? Kto w ogóle będzie się zajmował takim głupstwem jak czyjaś aktówka?
No, panie inżynierze, Jestem człowiekiem starszym, odpowiedzialnym. Jeżeli pana o coś proszę, to musi być to dla mnie sprawa ważna. No błagam, zawróć pan.
A co pan sobie wyobraża? Na czym zajedziemy? Mam paliwa w baku tyle, ile trzeba na powrót do domu. Cysterny z sobą nie włożę. Zresztą, panie prezesie, mógł pan wracać, dajmy na to, pociągiem, a, a pociąg też by nie zawrócił. No, mam rację?
A ja wiem jedno. O ile pan by mnie na przykład o coś prosił, nie odmówiłbym, mimo że jestem starszy.
To też ja panu nie odmawiam. Ja tylko wyjaśniam powody, dla których nie mogę się cofnąć. A zresztą wyjechaliśmy przed dyrektorem technicznym. On tam jeszcze ze swoją paką został. Na pewno zauważą aktówkę. No to przecież nie szpilka. Dowiozą panu. Jutro rano aktówka <laughs> będzie w biurze.
Panie inżynierze, pan to niby nie wie, jak my się lubimy z dyrektorem technicznym. Nie pamięta pan, jak on mnie złośliwie ścinał w dyskusji?
Moglibyście już sobie, panowie, dać spokój z tymi prywatnymi wycieczkami. W końcu nie młodzi już ludzie, obaj na stanowiskach. A takie tam podjazdy.
Proszę mnie tutaj nie pouczać. Proszę zawrócić. Dlaczego pan inżynier wysiada? Prosiłem przecież, żeby pan zawrócił.
Wysiadam, bo jestem zdenerwowany. W takim stanie jechać nie mogę. Pan zapali?
Chętnie.
Proszę bardzo, ale nie w wozie.
Że drzwi są otwarte, nie nadymi się.
Wie pan co? Panie prezesie, skończmy z tą prymitywną grą, dobrze? Ta zabawa zupełnie mi nie odpowiada. No niech pan wyciągnie tę aktówkę spod siebie i nie robi ze mnie idioty. Radzę rozprostować kości, zapalić i zapomnieć o wszystkim. Tak będzie najlepiej. Hmm.
A ja nadal twierdzę, że myśmy tam kogoś na szosie zostawili.
Najwyżej coś, a nie kogoś. To była jakaś szmata, jakieś pakuły.
Mnie tak coś mówi, że pan nie ma racji.
Trzeba było sprawdzić zaraz na miejscu, tak jak mówiłem. Zatrzymać się, zbadać. Nie chciał pan. Nawet stuk jakby słyszałem.
Mm, pijakowi się czknęło, on stuk słyszał. <laughs> Proszę bardzo, możemy sprawdzić maskę, błotnik. No, co? Ślad jest? Ha, no, śladu nie ma.
Niech pan tu latarką poświeci.
Mm, świecę. No i co? Mm, niewierny Tomasz z pana. Zając podleci, to poharata. No, co dopiero człowiek.
Też wcale nie twierdzę, że pan stuknął człowieka, tylko że tam ktoś leżał.
A ja nie jestem milicjantem, żeby pijaków zbierać z szosy, wiązać w pęczki i odwozić do mamusi. Daj mi pan święty spokój. A mało to razy baba chłopa z chałupy wygna, to się taki schleje, uwali i leży.
A jednak coś gruchotnęło.
<laughs> Co miało gruchotać? Dziury są, no to gruchocze.
Sam pan inżynier mówił, że kapelusz leżał z boku.
Je, taki tam kapelusz.
Raz jeszcze proponuję, zawróćmy. Czego się pan inżynier boi? No, pił pan przecież mniej ode mnie.
Szosa dosyć ruchliwa. Do rana ktoś go zabierze.
Tego powinniśmy się najbardziej obawiać.
Dlaczego?
Wielka mi filozofia. Podejrzane będą wszystkie wozy znajdujące się za miejscem wypadku.
Panikarz z pana. Pan myśli, że tu wszędzie milicjanci w rowach siedzą i mikrofilmy kręcą.
Wystarczy, że...
Zaraz, zaraz, cicho. Ktoś jedzie.
Akurat z tamtej strony.
Wsiadaj pan, jedziemy.
Nie, nie, nie. Lepiej będzie, jak nas miną.
Nawaliło coś?
Nie, panie dyrektorze, wyszliśmy na papieroska.
To ja sobie zapalę. Panie Kaziu, pięć minut. Tak, no i jak wam się jechało?
Normalnie. Tylko ten wiatr.
Pan dyrektor dzisiaj nie prowadzi?
Nie, nie. Kiedy sobie popiję, to nie prowadzę. Na wszelki wypadek, tak. A pan co tak na mnie z boku, prezesie? Jeszcze zły za tę dyskusję?
Ja nie, no skąd, dyrektorze.
No myślę też. Powiedziałem, co wiedziałem, bez obrazy. Bo mnie to wszystko czasami denerwuje. Organicznie mnie denerwuje. A pan tym swoim ile wyciąga?
Ja nigdy do dechy. No, nawet nie wiem, Ja wie pan, dyrektorze, <laughs> zawsze jeżdżę ostrożnie, pomalutku, aby pewnie.
No, no.
No, nawet mówiłem, jedź pan, panie inżynierze, daj pan gazu, panie, późno już, żony się niecierpliwią. Ale on nie, nie. O, i teraz stoimy nawet.
To dziwne, to zupełnie dziwne, bo myśmy was gonili i dogonić nie mogli.
Gonili? Dlaczego?
Taka sportowa żyłka. Pan już długo prowadzi, inżynierze?
O, ładnych parę lat.
Ja już kilkanaście, ale jak sobie popiję, to nie prowadzę na wszelki wypadek.
Tak pan ogląda mój wóz. Coś ciekawego, dyrektorze?
Nie, ale jeszcze się właściwie całkiem nieźle prezentuje. A jak hamulce?
Hamulce? Jak hamulce, w porządku.
O! O, tutaj lakier lekko puszcza. Stuknął pan gdzieś. <laughs>
Zwyczajnie rdza pod spodem.
To, to, to lato takie mokre.
No właściwie tak, tak. No to panowie, wszystko sobie wyjaśniliśmy. Do wozów, jazda, nie ma nas.
Niech pan dyrektor jedzie. Jeszcze szybę przetrę. Dogonimy was.
No to szerokiej drogi.
Tak, szerokie.
Niedługo się zobaczymy.
Do widzenia, do widzenia. On coś wie.
Pan?
A on coś wie.
Myśli pan?
A po co by przystawał? Na papieroska? Aha, a to przesłuchanie?
Jakie przesłuchanie?
To nie było przesłuchanie? A co to było? Przecież pan wie, o czym on normalnie rozmawia. O ile w ogóle z ludźmi rozmawia. A dzisiaj? Ile pan wyciąga, jak długo pan jeździ, a to oglądanie samochodu, a lakier, a rdza.
Mnie tylko zastanowiło to jego ciągle podkreślanie, że on jak sobie wypije, to nie prowadzi.
Na wszelki wypadek.
Hmm?
Wypadek. Rozumie pan? Ten człowiek mówi tylko takimi szyframi.
Sam już nie wiem, co robić. No chyba, chyba musimy tam pojechać. No tak, no tak, no nie ma innego wyjścia.
No.
Musimy.
Teraz.
No teraz, natychmiast, trudno, muszę wiedzieć. Muszę to wszystko mieć poza sobą. Chcę mieć spokojne sumienie. Wsiadaj pan. Bo jeżeli tam leżał naprawdę człowiek, jeszcze może być wszystko dobrze, jeszcze może nie być za późno.
A jeżeli tam nikogo nie znajdziemy?
Chciałbym, aby tak było.
Bo pan nie wie, co ja widziałem w samochodzie.
W jakim samochodzie?
W tamtym dyrektorskim, na tylnym siedzeniu. Kiedy pan z nim rozmawiał, ja zajrzałem z tyłu do wnętrza. Tam leżał kapelusz na parapecie, a na kanapce leżał jeden wyciągnięty.
Tak? Może to ktoś z narady, spał.
Może tak, a może i nie.
Już się nie cofnę. Muszę sprawdzić. Tu zaczynają się już te brzuski.
Niech pan zwolni. To tutaj gdzieś w pobliżu.
Jeszcze kawaleczek.
Nie, nie, nie. To tutaj gdzieś. Właśnie. No i nie ma.
Mhm.
Nie ma. Nie, pusto.
Mhm.
Nic nie ma.
Więc zabrali.
I zwalą na nas.
Przecież ja naprawdę... Ja... Ja... Sam pan wie, nikogo nie...
A kto panu uwierzy? Trzeba było zaraz zawrócić, a prosiłem, głupich kawałów z aktówką się chwytałem, a, a pan nie i nie.
Jest! Jest!
Co jest?
Kapelusz.
I, i leży ktoś.
Całe szczęście, że leży.
Leży. Leży, leży strach.
Na wróble!